Prezentacja produktu Mini Speaker Bluetooth. Jest to przenośny głośniczek z wbudowanym akumulatorem o pojemności 600 mAh. Taki akumulator pozwala nam na swobodne korzystanie z głośnika do 5 godzin. Wiadomo, że jest to uzależnione od tego, jak głośno będziemy słuchać muzyki. Głośnik ma wbudowany Bluetooth oraz wejście na mini jacka. Jego zasięg jest do 10 metrów. Już Państwu prezentuję, jak gra. Mój telefon już jest sparowany z głośniczkiem.
Yes, master.
O, akurat właśnie przyszedł do mnie SMS, więc słyszeliśmy to również w głośniku. Dobra, wyłączymy. Bardzo fajna sprawa, fajny gadżet, malutki, poręczny, idealny na wycieczkę, na grilla. Także zachęcamy.